Drodzy Państwo, minęła godzina 13, 13 maja. Chcielibyśmy powitać 13 wspaniałych. <laughs> Wspaniałych ludzi z ogromnymi sercami. Jest tutaj pan kardiolog, który może to ocenić ze szpitala. Ludzi, do których poszliśmy w ubiegłym roku i zapytaliśmy, czy by nas nie wsparli w temacie pomocy mieszkańcom powiatu puckiego w zakresie zakupu specjalistycznego samochodu, który jest potrzebny w bardzo różnych, trudnych okolicznościach. Serdecznie Państwu dziękuję. Zanim przejdziemy do przekazania statuetek, o głos prosiła Pani Prezes, którą również bardzo serdecznie witam.
Właśnie stoi piękna karetka z przebiegiem, nie wiem, 5-10 kilometrów, a obok stoi druga, wysłużona, 400 tysięcy kilometrów. Cieszymy się niezmiernie. Jesteśmy szczególnie wdzięczni właśnie Państwu, tak licznie zgromadzonym, sponsorom, ludzi, którzy właściwie widzą potrzeby tego szpitala.
Tamta karetka już jest dość wysłużona, ma prawie pół miliona kilometrów przebiegu. No, przewiozła dość sporo pacjentów. Wiadomo, że z czasem to sprzęt się Jeżeli chodzi o silnik, jest to dla nas trochę taka nowość, ponieważ to będzie pierwszy silnik benzynowy w naszym taborze. Do tej pory poruszaliśmy się ambulansami z silnikiem diesla. Myślę, że też przysporzy może nam mniej problemów, bo wiadomo, te nowe silniki diesla są dość skomplikowane i dosyć drogie w eksploatacji. Taką asekuracyjną, czyli przewozy pacjentów chorych w trybie jakby zwykłym, tak? Nie na pilnie. Na pewno jest bardziej ekologiczny. Jeszcze nie miałem okazji się przejechać, więc ciężko mi powiedzieć, jeżeli chodzi o jezdne warunki, jak się będzie sprawował. Ale myślę, że jesteśmy dobrej myśli.
Karetki w ruchu turystycznym będą pokonywać i pokonują o ile procent więcej swojej normy?
Też mniej więcej tak się to przekłada, 60-70%.
Czy zdarza się tak, że czasami taki ambulans na przykład w weekend jest eksploatowany praktycznie w ruchu ciągłym? Może tak być?
Zdarza się, szczególnie mamy tu taką jedną specjalistyczną podstację we Władysławowie, gdzie jest największe skupienie turystów. Zdarzają się takie dyżury, że człowiek wsiada rano do karetki i właściwie cały dyżur spędza w środku.
My życzymy szerokiej drogi i przede wszystkim jak najmniej wyjazdów.
Dziękuję bardzo.
Prosimy Cię, pobłogosław tę karetkę, pobłogosław tych, którzy nią będą się posługiwać. Obdarz wszystkich bezpieczeństwem i prowadź drogami pokoju i zbawienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Ja chcę przekazać jeszcze znaczek świętego Krzysztofa. Niech strzeże karetkę.
Bóg zapłać.
Bo udało nam się w tym roku zakupić i przekazać do eksploatacji w Szpitalu Puckim dwie karetki. Trzeba podkreślić, że ostatnia kupiona karetka pochodzi z 2008 roku. One mają niektóre ponad 400 tysięcy kilometrów, a więc jest to sprzęt mocno wysłużony, a przecież eksploatowany intensywnie na poziomie kilkudziesięciu tysięcy kilometrów rocznie. Te karetki stacjonują pod szpitalem, ale też dwie są rozlokowane, jedna na cały rok w gminie Krokowa, druga na razie niestety sezonowo, choć też uważam, że byłoby dobrze, gdyby całorocznie mogła stanąć we Władysławowie. Trwają rozmowy z systemem ratownictwa medycznego, żeby wyciągnąć ten, no najlepiej gdyby to był cały rok po prostu, bo tam jest mnóstwo mieszkańców, samo Władysławowo 10 tysięcy, więc byłaby taka potrzeba. Natomiast na pewno zmieni się miejsce ich postoju, ponieważ tam, gdzie stoi część karetek, zamierzamy rozbudować szpital o ten cały system komunikacyjny, który umownie nazywa się windą, ale to przecież system klatek schodowych, dwie co najmniej windy. Chcemy też tam zaprojektować gabinety medyczne, więc to miejsce zniknie dla karetek. A garaż pewnie nie byłby o tyle dobry, że one praktycznie są codziennie używane i ciągle jeżdżą. Ale na pewno trzeba wymyśleć w ramach rozbudowy szpitala o tą windę słynną, trzeba wymyśleć sposób ich stacjonowania taki, aby był bardzo szybki do eksploatacji.
Blisko karetki są.
Powstał pomysł, żeby szukać sponsorów. I właściwie to ona była tą pierwszą, tylko kwestia potem zakupu, pozyskania funduszy. My jako zarząd mogliśmy tylko wspierać inicjatywę starosty i wspólnie, że tak powiem, zawalczyć o środki, które udało się skutecznie zebrać i jest piękna nowa karetka. Trochę to trwało, ale i tak w tym roku mamy dwie nowe dla szpitala naszego, więc jest to bardzo duże osiągnięcie. Te nowe auta wysokiej klasy, wyposażenie na pewno usprawni i nie jednej osobie po prostu uratuje życie, bądź szybciej trafi ona do szpitala, żeby tą pomoc uzyskać.
Zakontraktowanych karetek w Narodowym Funduszu Zdrowia na dzisiaj mamy 3. Za chwilę będzie czwarta karetka, czyli Władysławowo na okres lata, a do tego dwa dodatkowe pojazdy, które no właśnie w ten sposób, że pozyskaliśmy w tym roku już kolejne nowe dwa, no powiedzmy będą w naszych zasobach, natomiast nie będą w systemie. Musimy mieć pewną rezerwę na wypadek, gdyby nie daj coś stało się w trakcie sezonu. A druga sprawa, na naszym terenie w okresie lata sporo jest organizowanych imprez turystycznych i firmy, osoby prywatne występują do nas o wypożyczenie, ażeby zabezpieczyć te imprezy. Producent Właśnie podkreślał ten fakt, że jesteśmy pierwszym szpitalem, tak, w Polsce, który zdecydował się na benzynowy pojazd. No i widzi same plusy tej sytuacji, no ponieważ cena paliwa, ropy właściwie jest zrównana w tej chwili, natomiast szkodliwość, powiedzmy, no, dla środowiska jest dużo mniejsza, awaryjność prawdopodobnie też, no przekonamy się, czy tak faktycznie jest.
Sygnał.
Teraz, proszę Państwa, chciałbym w imieniu sponsorów poprosić Panią Prezes, by przekazać kluczyki do samochodu. Bardzo proszę. Teraz Pani Prezes zademonstruje.
Dobra, z tamtej strony. Panie zastępco wójta, proszę nam powiedzieć, dzisiaj mieszkańcy gminy Puck również będą mogli korzystać z nowej karetki.
Oczywiście bardzo się cieszymy, że znaleźli się sponsorzy też z naszej gminy. Ufundowano nową karetkę. Ma służyć nie tylko mieszkańcom naszej gminy, ale również całemu powiatowi, całemu szpitalowi. I z tego powodu jesteśmy dumni, że mamy takich przedsiębiorców.
Świecę.
Nie zasłaniaj głowy, Jarek.